Witajcie drodzy widzowie. Przed Wami film, który zabierze Was w niezwykłą podróż, pełną emocji, przygód i niezapomnianych widoków. Wyruszamy na motocyklach do serca Kaukazu, do Gruzji. Kraju, który zachwyca swoją różnorodnością i gościnnością. Nasza wyprawa to nie tylko kilometry w siodle, ale także chwile refleksji i zachwytu nad pięknem natury. Przygotujcie się na przejażdżkę przez malownicze doliny, kręte górskie drogi i urokliwe wioski, w których zatrzymał się czas. Od tętniącego życiem Tbilisi, przez tysiącletnie monastyry, aż po dzikie zakątki Svaneti. Każdy kilometr drogi to nowa przygoda. Spotkamy ludzi, którzy podzielą się z nami swoimi historiami, tradycjami. Spróbujemy lokalnych przysmaków, które rozbudzą nasze zmysły. Odkryjemy miejsca, które zapierają dech w piersiach. Ta podróż to nie tylko wyzwanie dla naszych motocykli, ale przede wszystkim dla nas samych. Dołączcie do nas w tej niezwykłej przygodzie i poczujcie magię Gruzji na własnej skórze. W drogę! Witajcie! Pobudką u podnóża kaukaskich szczytów rozpoczyna się dziewiąty dzień naszej podróży. Po wczorajszych chmurach i deszczu nie ma już śladu. Zastąpiło je bezchmurne niebo i widok na ośnieżony Kazbek. Jednak temperatura w nocy spadła grubo poniżej pięciu stopni. Dlatego mocno zmarznięci szybko zwijamy ten cały nasz majdan i żegnamy się z tym epickim miejscem.
Dotąd możemy tylko dojechać.
Droga wojenna prowadzi w kierunku Rosji i miasta Władykaukaz, dlatego musieliśmy wrócić tą samą drogą. Korzystając z pięknej pogody, ponownie zajechaliśmy zobaczyć pomnik przyjaźni rosyjsko-gruzińskiej. Jest on usytuowany nad ogromnym urwiskiem, z którego rozpościera się piękny widok. Zrobiliśmy zdjęcia, których nie udało nam się zrobić dzień wcześniej przez ulewę.
Kierowaliśmy się w stronę regionu Kacheti i kolejnego ważnego punktu na naszej trasie, wioski Omalo. O ile sama wioska to zaledwie kilkadziesiąt rozpadających się starych chat, to celem tak naprawdę jest droga, która tam prowadzi. Przez lata została owiana złą sławą i niejednokrotnie nazywana jedną z najniebezpieczniejszych dróg na świecie. Zasadniczy fragment drogi ma zaledwie sześćdziesiąt kilometrów, ale jego przejechanie może zająć nawet pięć godzin. Warto dodać, że droga ta jest dostępna zaledwie przez cztery, czasem pięć miesięcy w roku. W porze deszczowej droga znika pod wodą rwących rzek, spływających z okolicznych szczytów, całkowicie odcinając Omalo od świata. A zimą śnieg skutecznie uniemożliwia mieszkańcom przejechanie przełęczy Abano, która jest jedyną drogą do cywilizacji. Początkowo droga prowadzi wzdłuż rzeki. Za każdym kolejnym zakrętem staje się coraz bardziej rwąca i spieniona. Staramy się nie jechać zbyt szybko, żeby nacieszyć się tym miejscem. Jednocześnie zdajemy sobie sprawę, że przed nami jeszcze kawał drogi i nie ma czasu na zbyt długie postoje. Jedziemy coraz wyżej i wyżej, mijamy kolejny wodospad, przejeżdżamy przez głębokie brody. Coraz bardziej oswajamy się z wysokością i przepaścią, która jest dosłownie kilka metrów od nas. Kiedy wyjeżdżamy powyżej linii drzew, widzimy już drogę. Wije się po zboczach gór. Serce zaczyna bić nieco szybciej na widok podjazdu, jaki nas czeka.
O, droga do Omalo jest zarąbista. A wiecie, gdzie jedziemy? Tam i wyżej, bo w pionie jeszcze sześćset metrów i trzydzieści kilometrów. Jesteśmy na przełęczy Abano na wysokości dwa tysiące dziewięćset. Trochę tu tłoczno. Nie spodziewałem się tego, ale muszę przyznać, że kierowcy tych marszrutek to kaskaderzy są. To kaskaderzy. Jest kolega z Czech, chłopaki z Rosji, z Gruzji i jest tutaj fajny gościu z Polski, który prowadzi wypożyczalnię. Będziemy się z nim później widzieć. To jeszcze pewnie coś powiemy o nim. Abano Pass. Teraz w dół.
Razem z postojami dojazd do Omalo zajął nam około trzech i pół godziny. Mieliśmy sporo szczęścia do pogody, bo jakikolwiek deszcz mógłby mocno pokrzyżować nasze plany. A samo Omalo? No nie zachwyca, ale czego spodziewać się po wiosce, która większość roku jest całkowicie odcięta od świata. Nie ma tam zupełnie nic, ale jest coś wyjątkowego, to co nas tu przyciągnęło. Piękne widoki, błoga cisza i ta spektakularna droga, która nas tu przywiodła. W każdym domu w wiosce można zanocować i dobrze zjeść. Polacy, których spotkaliśmy na przełęczy Abano, zachęcali nas, by zostać w Omalo na noc. Proponowali integrację w towarzystwie czaczy i gruzińskiego wina. Jednak nie skorzystaliśmy z tej propozycji. I tej decyzji żałowaliśmy jeszcze długo. I chyba do dzisiaj żałuję.
W drodze powrotnej jechaliśmy już dużo szybciej i bardziej dynamicznie. Pewnie dlatego, że już wiedzieliśmy, co nas czeka. Ale to tylko uśpiło naszą czujność. Za chwilę zemściło się na nas, przejeżdżając przez głęboki strumień. Marcin wywrócił motocykl, blokując drogę przejazdu. Znalazłem mały przesmyk między motocyklem a ścianą śniegu. Dzięki temu mogłem mu pomóc podnieść osiemset pięćdziesiątkę. Bogatsi o kilka zadrapań na kufrach, grzejemy dalej.
Jedziemy, kochany. Stwierdzam, że zajebiście jest oglądać kogoś w internecie, zazdrościć mu, tak zdrowo zazdrościć mu, że kurczę, on tam był, ale tam jest pięknie, ale przygoda. A potem zrealizować ją i samemu taką samą przygodę przeżyć. Ale to jest zajebiste uczucie, nie? Zajebiste. A taki w sumie inspiracją to był Zulak, no i Jarko. Jarko chyba pierwszy.
Prekursorzy.
Prekursorzy, no. Jarko, byłeś pierwszy. Dzięki.
Dzięki.
Da, de ce? De nu. E bine, bine, lasă așa.
Do centrum Tbilisi dojechaliśmy późnym wieczorem. Złapaliśmy pierwszy lepszy hotelik w okolicach Starego Miasta. Byliśmy wypompowani z energii, ale nie mogliśmy odmówić sobie wieczornego wyjścia na miasto. Tbilisi tętni życiem, jest bardzo kolorowe i głośne. Uliczni grajkowie, straganiki, dziewczyny tańczące na rynku w rytm kaukaskiej muzyki. Do tego pyszne wino kupione w jednym z malutkich sklepików wręcz ścinało nas z nóg.
A to właśnie rogi. Rogi, z których trzeba wypić do dna. A to dlatego, że no nie da się ich odstawić.
Zjedliśmy pyszną kolację i poszliśmy na mały spacer uliczkami starego Tbilisi. Co to był za dzień?
Nagrywasz? Wiecie, czego nie wolno mówić w Gruzji? Że tu jest pies pogrzebany. A dlaczego? Bo tu jest wszędzie pies pogrzebany.
Wykonanie polskiego hymnu lepsze niż Edyta Górniak. Mother of Georgia. Kawał baby.
Poszliśmy do łaźni. Łaźnie są yy, publiczne lub z prywatnym pomieszczeniem. Piękne zdobienia. Basen jeden, drugi.
Był właśnie masaż. Pan taki fest Gruzin. Jak mnie wyturupał, to mi wszystkie, wszystkie kręgi, które wczoraj powybijałem na Omalo, wszystkie mi ponastawiał z powrotem. Oblał mnie na zmianę gorącą wodą, zimną wodą, gorącą wodą. Wyklepał po plecach. Powiedział haraszo. Musimy pojechać gdzieś na myjnię, bo jesteśmy tak upierdzieleni, że aż, aż niemiło. Aż niemiło. Wiem, że prawdziwy adventure to musi być brudny, no ale nie uflogany. Marcin jeszcze musi smarować.
Po krótkim, ale intensywnym zwiedzaniu miasta kierujemy się do oddalonego około sto sześćdziesiąt kilometrów regionu Borjomi.
Marcin, czy ty też podzielasz moje zdanie, że, że jednak w Turcji jest jedzenie zdecydowanie lepsze niż w Gruzji?
Zbliżamy się do Turcji.
I wreszcie dobrze zaczynamy jeść.
I pić dobrą kawę.
Tak. Gruzińskie jedzenie, haczapuri to już wychodzi bokiem.
Jest tłuste, ciężkie. Wszystko jest z mąki, z sera. Tym razem shisha w Borjomi. Do tego pyszne jedzenie. Wyborowe towarzystwo. Wszystko dobrze. <laughs> Nieplanowana przełęcz. Na znakach zamknięta, ale według lokalnych otwarta. Sprawdzamy. Check!
Przełęcz o nazwie, której nie jestem w stanie wypowiedzieć, nie była planowana. Powiedział nam o niej jeden z kierowców taksówki, który na widok naszych tablic rejestracyjnych T K podbiegł do nas i z entuzjazmem i uśmiechem opowiedział nam, że swojego Mercedesa kupił właśnie w Kielcach, kiedy pracował w Polsce jako taksówkarz.
Hej! Regan.
Regan przy tym.
Zatrzymała nas policja, bo jesteśmy w strategicznym miejscu Borjomi. Wytłumaczyli nam, o ile dobrze zrozumieliśmy, po rusku, że przebiega tędy nitka gazowa, stream, gaz stream. I pilnuje tego normalnie wojsko. Idzie, idę, wracam, bo oddają dokumenty, idziemy.
Nie spodziewaliśmy się, że przełęcz wyprowadzi nas na ponad dwa tysiące pięćset metrów. No chociaż w sumie to w Gruzji nas już chyba nic nie zdziwi, bo tam co druga góra ma ponad trzy tysiące metrów.
Zastanawiamy się, co to. Czy to woda wali z ziemi? Czy gaz? Czy może jakieś inne źródło termalne? Ciężko, ciężko powiedzieć.
Jest wtorek. Dojechaliśmy do miasta Vardzia, ale bardzo późno, około godziny dwudziestej drugiej. Jeszcze na koniec w sumie okazało się, bo nie planowaliśmy tego, że musimy zjechać do wąwozu tą drogą z gór, po kamieniach, po ciemku. No, było jeszcze wesoło wczoraj wieczorem. Spaliśmy w takim, yy, to jest kemping, ale też są kilka, jest kilka kwater takiego guest house. Sada, bardzo przyjemny właściciel, sympatyczny gość. Yy, I tu jesteśmy zaraz pod yy, skalnym miastem. Yy, Skalne miasto otwierają o dziesiątej. Idziemy zjeść śniadanie i akurat będziemy gotowi na, na zwiedzanie. Korytarze wydrążone w skale. To chyba paleniska. No to wygląda. Tak oto mieszkali pierwsi chrześcijanie.
Dziura w skale i tyle.
Mieli wszystko, co im potrzeba. Jest. To jest ogromne. Jeszcze są widoczne freski.
Ten, tensometr.
Ten som, tensometr, okej. No badają, czy się nie zawala.
Skalne miasto Vardzia to ostatni punkt na naszej mapie Gruzji.
Mhm.
Za chwilę opuścimy ten wspaniały kraj i znowu wjedziemy do Turcji. Na podsumowanie tego, co było, jeszcze przyjdzie czas. Ale teraz trzeba jechać dalej, bo Turcja wzywa.
Madloba. <laughs> Perfect. Thank you so much.